No więc obsługa maszyny firmy De'Longhi Magnifica. Obsługa jest w miarę prosta, kilka rzeczy trzeba wiedzieć, więc najpierw włączamy przyciskiem z tyłu maszynę. Ona tam przez parę sekund teraz sobie coś tam porobi, zastanowi się, czy wszystko w porządku i będzie wyłączona. Włączamy przyciskiem zasilania oczywiście, znowu na coś porobi i będą mrugać te dwa światełka tu zielone przez chwilę i wycieknie zaraz sporo wody. Tyle jest po wyłączeniu, wycieka, ale po włączeniu wycieka trochę więcej. Cały ten kubeczek wycieknie. A, teraz postanowiła nie wypuszczać, dlatego że już jest ciepła. Ja miałem, ja miałem włączoną, więc ona postanowiła, że nie będzie przepłukiwać. A normalnie po, świeżo po włączeniu napełnia taki kubeczek do pełna. Można też tu nic nie mieć i wtedy tu ładnie ścieka pod spód, tam jest dosyć dużo, się mieści tej wody. Dwa tu się świecą, gotowa jest kawa do robienia. Tu się świeci światełko, znaczy, że chce, żeby czyścić. Ale to czyszczenie to jest, oni tylko chyba chcą namawiać, żeby kupić od nich te płyny do oczyszczania z kamienia, a tak naprawdę to oczyszcza tylko to. Tą część nie wydaje, nie widziałem, żeby tu cokolwiek się czyściło, tylko tu. A no więc chyba nie ma sensu. Tak samo ustawianie twardości wody to jest chyba tylko ustawianie, kiedy to się ma zapalić, także też nie warto się w to bawić. E, więc tak, napełniamy ziarenkami tutaj tą część e, maszyny z tej strony, ile chcemy. Tu jest takie pokrętło, nie widać na filmie, takie małe, e, którym można wyregulować grubość e, ziaren. Jeżeli jest ustawione na grubo, czyli na numer siedem, to wtedy łatwiej kawa przepływa przez to. Natomiast jeżeli jest na jeden, bardziej drobniej, to woda może mieć problem z przepłynięciem przez tą kawę, więc może bardzo powoli wyciekać. Powinna wyciekać, tylko że wolniej, ale też za to jest bardziej kremowa. Ma trochę inny smak. Ja właśnie wolę taką kremową. Po wyregulowaniu tego pokrętła trzeba zrobić dwie trzy kawy, zanim będzie czuć różnicę. I bardzo ciężko to pokrętło się kręci na sucho, także najlepiej jest załączyć maszynę i w czasie, gdy pracuje młynek, wtedy bardzo lekko to pokrętło się przesuwa. Jeżeli chcemy kawę sypaną zrobić, również możemy. Tu jest taka łyżeczka. Jest to miarka maksymalnej ilości kawy sypanej naraz, jaką możemy wrzucić. Wsypujemy tutaj kawę sypaną i wyłączamy młynek. Wyłącza się młynek poprzez skręcenie tego tutaj na minimum, na tą łyżeczkę z kawą sypaną się ustawia. To wtedy jest młynek wyłączony i wtedy tylko to, co się sypało tu, będzie zaparzone. No chyba że maszyna zwariuje, czasami tak jest, że tutaj sypie, ona wariuje i wyrzuca tą kawę.
To też tak może być, no wtedy trudno, trzeba ją poczyścić. Pokażę za chwilę, co można zrobić, jak maszyna wariuje. Dobra, załóżmy, że chcę zrobić kawę, już maszyna gotowa. To tak, no średnia mocność to jest gdzieś tak ustawiam. Z rana jak chcę trochę mocniejszą, to tutaj powiedzmy na godzinę, nie wiem, trzynastą, czternastą. Jak chcę słabszą albo druga pod rząd, to trochę słabszą robię właśnie tu tak, tak nie wiem, jedenasta, dziesiąta, trzydzieści godzina. I tutaj ilość wody, tak? Czyli tutaj będzie prawie że nic. Tutaj takie minimalne espresso. Tutaj tak dziesiąta trzydzieści to będzie takie espresso standardowe. Tu taka mała filiżanka, większa filiżanka, szklaneczka i taka pełna szklanka, tak? Czyli jak wezmę sobie taką normalną, mniejszą szklankę tego, tej wielkości, to będzie ona do pełna, tak? No dobra, czyli zobaczmy, jak to się robi. Naleję, nasypię sobie cukru szybko. Ja sobie nasypuję, nasypuję przed. Także zaraz tu zrobimy. Stawiamy. Aha, to się reguluje samo, znaczy samo, no chodzi, można szklanką podnieść. Nie ma problemu, można podnieść szklanką. I co ja bym chciał? A ja sobie zrobię taką średnią, przeciętną i taką średnią ilość wody. I teraz tak, jeżeli przycisnę tu, to na dwie będzie więcej wody i więcej kawy. No ale aczkolwiek jeżeli ustawimy na maksa tutaj, to może, nie, tak mi się wydaje, nie będzie wystarczająco miejsca na podwójną kawę w tam środku, więc może być trochę słabsza niż nam się wydaje, nie? No ja robię sobie pojedynczą, więc ten przycisk trzeba uważać, nie wci-, nie wcisnąć zasilania, tylko ten przycisk z jedną filiżanką tutaj wciskam. Maszyna tam robi swoje i zaraz będzie mielić. Ja tu otworzę, żeby było słychać, a tak zamkniętym. No i teraz zaraz będzie zaparzać sobie i będzie się kawa przygotowywać. Dobra, i teraz właśnie ta kawa najmocniejsza leci, już wyleciała, no i teraz w zasadzie już tylko woda leci, bardzo mało kawy już jest w niej. I ja mam właśnie tak ustawione tamtą na trójkę, jedynkę, trójkę, dwójkę może i dlatego mam taką dosyć dużą, dużo tego kremu mam, ale też mam kawę dobrą, mam Lavazzę Gold, ona właśnie taki daje, także Lavazza Crema e Gusto też również daje taką fajną właśnie piankę. Co jeszcze trzeba wiedzieć? Jak zrobić to cappuccino, to za chwilę. W razie gdyby maszyna zwariowała, to trzeba tak, otworzyć to, po prostu pociąga się.
Wyciągnąć tackę, opróżnić tutaj ten pojemnik z fusami. Wyciągnąć też można ten filtr, trzeba złapać za dwa czerwone i wyciągnąć, ale przeważnie nie można go wyciągnąć, jak jest włączona, trzeba wyłączyć maszynę, ona się ustawi i wtedy przyciskam i wyciągam filtr. Wypłukać trochę może wodą, nie wiem, z prysznicem czy jakoś, ja to czasami wkładam do wanny i tak lekko tu przepłukuję. I czasami to pomaga. Tutaj jest pojemnik z wodą, to można go wyjąć i nalać, można to też wyjąć, z tym się oczywiście łatwiej nosi. Także tak się obsługuje tą maszynę. To teraz zaraz zrobię drugie wideo na temat, jak się robi cappuccino, jak się robi to mleko z tym. To chyba tyle, co miałem powiedzieć, tak? Aha, no jest jeszcze opcja, w instrukcji jest napisane, można ustawić temperaturę kawy od dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt sześć lub dziewięćdziesiąt osiem, w zależności jak kto woli, bo to też zmienia smak kawy. Ta temperatura. Można też czas wyłączania ustawić od piętnastu do minut do trzech godzin, sama się wtedy wyłącza, albo po prostu zawsze można ręcznie wyłączyć tym przyciskiem. No to teraz przejdziemy do cappuccino.